Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku naszej ezoterycznej serii. Wielkimi krokami zbliża się Sabat Beltane, co oznacza, że lato oficjalnie zagości w naszych ogródkach. Tak więc rezerwujcie sobie noc z trzydziestego kwietnia na pierwszego maja, a najlepiej zaproście znajomych, zróbcie ognisko i uczcijcie to święto płodności. Tej nocy właśnie druidzi rozpalali ogień w dwóch paleniskach, wzywając światło na swe ziemię. A w domostwach ludzie gasili płomienie ich ognisk domowych i rozpalali je na nowo, by zaznaczyć nowy początek. Przyjęło się także przepędzanie bydła pomiędzy owymi ogniskami, po to, by zdjąć z nich wszelkie uroki i by stały się płodne oraz zdrowe tego roku. Rzecz miała się podobnie z polami uprawnymi, jednak wtedy lud szedł z pochodniami, by pobłogosławić ziemię. Kolejnym ważnym rytuałem tego sabatu było palenie tak zwanego wiklinowca, co miało przepędzać zimę i wieścić rychłe nadejście lata. Jako że jest to także święto kwiatów, zwane przez starożytnych Rzymian floraliami, stawiano pale brzozowe zwane słupami majowymi wokoło palenisk i przyozdabiano je właśnie kwiatami i wstążkami. Ze wszystkich ich stron tańczyli zarówno mężczyźni, jak i kobiety, chwytając za owe tasiemki. Utarło się także zbieranie pierwszych kwiatów wiosennych o świcie. Jednak cóż by to była za pogańska tradycja, gdyby w tle zabrakło uciech cielesnych. Tak więc od zmierzchu do wzejścia słońca ziemianie rozkoszowali się swoją bliskością, bo przecież jest to święto płodności. Co kraj, to obyczaj. W związku z tym Germanie nadali tej wyjątkowej nocy nazwę Walpurgii. Imienniczka była księżniczką anglosaską oraz, uwaga, przełożoną klasztoru w Heidenheim. Oczywiście nie mogło zabraknąć także atrakcji. Akurat w tych okolicach była to także noc psikusów. Jeżeli zaś chodzi o historię sabatów na górze Blocksberg, to wszystko zaczęło się w roku tysiąc sześćset pięćdziesiątym trzecim, kiedy to pewna kobieta zeznała, że sam diabeł ją przeniósł w to miejsce. Ponoć reszta doniesień to już fikcja literacka i bujna wyobraźnia pisarzy. Należy wspomnieć, że sama góra, zwana także Brocken, leży w górach Harz, otoczona zewsząd dziewiczymi puszczami. To właśnie tam z legend możemy się dowiedzieć o elfach, wróżkach czy innych stworzeniach rodem z baśni, bo gdzie indziej miałyby mieszkać, jeśli nie tam. A same wiedźmy rzekomo uwielbiały to odludne miejsca, zbierając zioła i inne ingredienty do swoich magicznych trunków. W noc Walpurgii zbierały się na Hexenplatzu i udawały się na sam szczyt góry, by odprawiać rytuały i oddawać się seksualnym uniesieniom. Dodatkowego mistycyzmu temu miejscu dodawał fakt, że sporadycznie można było zaobserwować aureolę i własne widmo cienia na chmurach. Wyobraźcie sobie tylko prostego człowieka, który stał się Bogu ducha winnym świadkiem tego optycznego zjawiska, które zresztą nosi nazwę widma Brockenu.
Skoro już wiecie, skąd wziął się ten sabat i o co w nim chodzi, to przejdźmy do punktu, w którym opowiem, jak w dzisiejszych czasach można go uczcić. Otóż klasykiem gatunku jest jak zawsze rozpalanie ogniska. Zaznaczałam w moich poprzednich odcinkach o różnych sabatach to, że mamy zwyczaj zapraszania znajomych. Chętnie oddają ogniowi swoje dary, dziękują i proszą o łaski, a reszta dołącza później na tak zwaną kiełbaskę. Jako że w tym roku Beltane wypada idealnie w weekend, można udać się do lasu czy na pole, by pozbierać właśnie owe pierwsze wiosenne kwiaty, by później ozdobić nimi dom. Wnieście do niego pozytywną energię i barwy, które daje nam sama matka natura. Jeśli masz balkon lub ogród, znajdź nowe rośliny. Możesz także przejść się ze świecą po swoich włościach, odpędzając choroby i błogosławiąc to, co już rośnie. Jeśli chcesz zajść w ciążę, to zdecydowanie mało tak dobrych dni na to, jak nadchodząca sobota. Jeśli nie masz chęci lub możliwości, by spędzić ten czas na łonie natury, to po prostu kup kolorowe świece, olejek eteryczny przywodzący na myśl rozkwit lata i zrób sobie czarujący wieczór. Dziękuję za wysłuchanie odcinka. Życzę Wam wszystkim magicznej soboty i jak zawsze będę wdzięczna za każdego lajka i subskrypcję.